Yo, siemanko, w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zagramy w e, Zrób samolot, czy coś w takim stylu. W taką sobie gierkę i mamy zbudować po prostu w nim samolot. A więc dobra, e, na początku już sobie kupimy jakieś bloki, trochę to wygląda jak w Grow a Garden. Ale dobra, na razie kupimy to, bo nam tak każe. Wezmę od razu dwa, nie? Od razu wezmę dwa. I budowa, kliknij, aby umieścić swój blok. A, ja człowiek, to gdzie ja mam ten blok umieścić? Tu powiedzmy. Wprowadź. Oh my god, oh my god, nie? Oh my god. Ej. Aha, ja mogę szybkość, dobra. To jest fajne. Mogę prowadzić tym samolotem, oh my god. Zbudujemy sobie, postaramy się dzisiaj zbudować najlepszy samolot, jaki jest normalnie ever. Mamy tutaj paliwo, nie? Mamy dwa te, takie karnistra. Dobra, lecimy. Trochę jest jak, była taka, jest taka gierka na Robloxie, ale kiedyś była o wiele bardziej popularniejsza. Czy, bo dosłownie tak samo, mi się tutaj by się tak pływało, bo to robiliśmy statek w niej. I chyba nagrywałem do mnie, do Mikiego, może. Gdzieś tam, ale pamiętam, że ja byłem Miki i chyba Jasiu jeszcze. E, Jasiu Śmieszek. A więc dobra, ludzie tak tam szybko tam gazują, nie? Mi ten jakiś ten już yy, przeleciał koło ucha. U, spadam, spadam. Spadam, spadam, spadam. Spadam. Mm, no i dobra. Nie wiem. Ej, nawet dobrze. Dobra. Mm. Postaramy to wszystko zrobić. Na przykład skrzydła, bo skrzydła są takie, o, takie se. A ile kosztuje karnister? Zbiornik paliwa. Dobra, kupmy sobie dwa zbiorniki paliwa jakby. I dajmy je na, na siebie. Yy, zróbmy śmigło oraz skrzydło. Dobra. Yy, śmigło. Śmigło chyba bym dał tu, żeby były takie ładne dwa. A tutaj by było skrzydło i popatrzcie. A mogę mieć takie dwa skrzydła? Ej, to ja sobie wezmę jeszcze jedno. I zrobimy tak, nie? I zrobimy tak. Patrzcie, jak fajnie, nie? Tutaj, o, takie coś zrobimy. Tak wygląda. I teraz wsiadamy. Ej, nie mogę tu siąść. Nie mogę tu siąść. A, wprowadź. I normalnie. Teraz lecimy. Dobra, szybko lecimy. A tutaj nam paliwo, mamy więcej tego paliwa, bo do, dołożyłem karnistrę. Razy dwa, nie? To popatrzcie też szybciej, chyba mam, wydaje mi się, że szybciej e, ten. Lecimy, o kurde! Oh my god, widzieliście to, jak żem przypieprzył? Normalnie nam się to jedno rozwaliło. Śmigło, nie mogę.
Nie mogę, co się stało, nie? Spadnę przez to, nie? Tutaj ostatnio dedliśmy, dobra. E, poprawiliśmy swój rekord. Albo tu daliśmy, albo tu, nie, tu, tu, tu daliśmy chyba. Nie, tu nie daliśmy, bo nie było tej linki. Nie wiem, nie pamiętam, ale na pewno pobiliśmy swój rekord, bo tu nas nie było. I spadamy. Dobra. Nie, nie, jest, nie było najgorzej, nie? O, mamy już, już e, skrzydła. Można zrobić takie większe w ogóle, to z tymi blokami. Można zrobić raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć mam, nieważne. Rozbroić, mogę deletenąć. Aha, i teraz podnoszę to jakby, dobra. To spoko. Bo teraz sobie umieścimy tu bloki. Patrzcie. Mogę jeszcze takie coś zrobić, czyli raz, dwa, trzy. Dobra. I, i teraz bloków mamy na raz. O no, dwa, nie. To jeszcze dwa musimy kupić bloki. Dwa bloki. Yy, śmigło i dwa siedzenia. Dobra, to tak. Siedzenie zrobimy tu jedno i tu jedno. Tutaj zrobimy jeszcze bloczki. I tutaj zrobimy teraz skrzydła. O, tu, tu, tu oraz tu. Teraz możemy też karnistry pokupować, ile potrzebujemy. E, a mogę takie duże kupić, ale nie będę na razie kupował dużych. Na razie je sobie kupimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobra. Nie, dlaczego zbiornik paliwa tylko dwa? Dwa. Nie wiem, o co chodzi, nie? Myślę śmigło, no to śmigło sobie tutaj postawimy i już to lepiej wygląda. I już to lepiej wygląda. Dobra, wprowadź. I patrzę, jak teraz lecimy, nie? Patrzę, uwaga, i szybciej. I szybciej lecimy, to jest też ważniejsze. Normalnie, e, dzisiaj normalnie robimy dwieście na godzinę. Musimy, musimy przejechać dwieście na godzinę, musimy nim zrobić, nie? Bo to jest taki challenge na dzisiaj. Zobaczymy też, jakie są odznaki w tej gierce. Jeżeli nie są super, hiper ciężkie, to je zrobimy i może przejdziemy ją na sto procent, jeżeli się nam uda oczywiście, nie? Ale wam nie obiecuję, że to zrobię. Muszę dopiero zobaczyć na odznaki.
Dobra, najdalsza odległość tutaj jest, czyli już ją pobiliśmy, brawo, no. Okej. I dalej lecimy sto dwadzieścia na godzinę, o, już spadamy, nie? Już spadamy. No niestety nam się tam raczej nie uda tam dolecieć, chociaż nie, nie, nie uda się. Tutaj, aj, no trochę brakło. Trochę jeszcze i byśmy tam dolecieli. Dobra, ja myślę, że my byśmy potrzebowali tak. E, karnistry, ale te większe. Dwa takie. Oj, mamy najlepsze paliwo, ale to później. E, lepsza ta, wszystko jest tu lepsze, okej. E, nowe bloki są za trzy minuty. E, jeszcze bym wziął śmigła dwa, dobra. Śmigło razy dwa, no to zrobimy tu oraz tu. Oraz więcej paliwa razy dwa, no to tutaj i tutaj. I teraz zobaczymy, czy teraz nam się uda dolecieć tam, gdzie my tam chcie-, chcieliśmy. sto osiemdziesiąt na godzinę. sto osiemdziesiąt osiem dokładnie, czyli nam jeszcze brakuje dwanaście na godzinę, jeszcze więcej. I normalnie zrobimy swój, swoje wyzwanie. No, jeżeli będzie krótki odcinek, jak weźmiemy, jak będziemy jechać dwieście na godzinę i będzie krótki jeszcze odcinek, no to zrobimy dwieście trzydzieści na godzinę. A więc dobra. Czy dwieście pięćdziesiąt. Dobra, myślę, że jak będziemy mm, coraz mieć tego więcej, to będzie coraz gorzej, ale na razie tym się nie przejmujemy, bo nie mamy tak super, hiper dużo tego wszystkiego. W ogóle ta gierka... O, dolecili, dolecieliśmy tutaj już. W ogóle ta gierka teraz jest druga, czy tam trzecia, najpopularniejsza. dziewięćdziesiąt dziewięć nocy, co prawda dalej się utrzymuje, no ale już ma coraz większą konkurencję. To Ukryj ciało, to właśnie ta gierka. Więc no nie wiadomo, co za niedługo będzie. Popatrzcie, jak już... O! Patrzcie, jak już daleko normalnie polecieliśmy. Dobra, teraz myślę, że możemy jeszcze jedno śmigło. Te duże paliwa, albo nie, czekajcie, bo jak ja mam pięćset, ja bym kupił jedno takie hiper, super, normalnie tą i śmigło. I śmigło, nie? Ja chcę śm-, śmigło. Nie mogę już śmigła? A mam better wing, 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 wing. Przydałoby nam się jeszcze jedno dla designu, ale to nie teraz, to nie teraz. Dobra, i teraz będziemy szybciej jechać? Nie, nie będziemy szybciej, bo te. To musimy mieć chyba tego więcej, żeby... Mm, Żeby po prostu szybciej lecieć jak ten typek. Może tak będziemy. Może nie dziś, ale może i kiedyś, jeżeli chcecie oczywiście więcej odcinków z tej gierki, napiszcie w komentarzach e, samolot, hashtag samolot, a ja przypnę do, może do tego twojego komentarza serduszko i nagramy y, kolejny odcinek z tej gierki. Mi się nawet podoba w miarę ta gierka, nie? Już zrozumiałem, o co w niej chodzi, nie? Jeżeli też chcecie, teraz jest popularna, trochę już, trochę już mniej. Ale dalej jest piosenka Steal a Brainrot albo mój śpiewający Brainrot. Jeżeli chcecie i lubicie Brainroty, też napiszcie hashtag Brainrot. No to mm, poserduszkuję też i może nagramy odcineczek z niej. Popatrzcie, teraz jak kupiłem nowe śmigło, dalej dolecieliśmy. Ale nie oznacza to, że szybciej, a nam zależy, żeby szybciej dolecieć. Dobra. Mamy siedemset siedemdziesiąt pięć, czyli kupujemy śmigła. U, nie mogę śmigła, bo ja potrzebuję bloki, nie? Ja potrzebuję bloki. Di, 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 di. Dobra. Wtedy śmigła. Nie, nie mogę śmigły? A może chcę, mogę lepsze. Lepsze sprężyna. O, mogę. Ja, dobra. E, blok. Teraz sobie weźmiemy, tylko musimy usunąć mm, tymczasowo śmigło wszystkie. I tutaj robimy bloki, nie? I tu robimy bloki. Tu bloki, jeszcze mam dwa, no to możemy zrobić tak. E, teraz możemy zrobić tak. Mm, lepszą sprężynę dać tu gdzieś. O, tutaj. I już nam tutaj dajemy mm, moje wszystkie skrzydła. Dobra, mamy wszystkie skrzydła i możemy o, zacząć prowadzić. Dobra. Lecimy dwieście pięćdziesiąt prawie, dwieście pięćdziesiąt prawie. Oh my god, widzowie, jedenaście minut w to gram, a już nam się udało tak szybko lecieć. To jest mega, nie? To jest mega. To jest mega, nie? Może uda nam się jeszcze dzisiaj zrobić trzysta na godzinę. No to to już będzie dużo. Bardzo dużo. Ale paliwo nam umyka, czyli potrzebujemy na taką szybkość więcej e, paliwa, bo nawet popatrzcie, że tak szybko lecę, to popatrzcie, nawet nie, nie wiadomo, gdzie mój rekord jest. Chyba że już pobiliśmy. Nie wiadomo, gdzie on jest, nie? Mi się wydaje, że my jeszcze nie pobiliśmy. Tam jest, widzicie? A ja tutaj już upadam, nie? To my go nie pobijemy. Ale to przez to, że mamy mało paliwa. A nie, w sumie na tak samo mniej więcej. Ale jakbyśmy wzięli więcej paliwa, Więcej e, paliwa i lepsze paliwo. Nie, nie, nie te lepsze, tylko te. Jedno takie. I sprężynę lepszą jeszcze, bo sprężyny nam bardzo e, pomagają, a nie muszę bloki, nie? Nie no, chyba na sprężynę, bo tutaj wiadomo nie możemy. No nie mamy gdzie, nie mam gdzie, muszę blok kupić. Muszę kupić blok, żeby dopiero teraz kupić e, śmigło. Dobra, lepsze śmigło. No i dalej nie chcą mi kupić. O co chodzi? Nie wiem, o co tu chodzi, nie? Nie, nie, nie da się kupić go. Może go nie ma? Ale popatrz, to jest. Dobra, to, yy, to takie kupimy. Mam śmigło. I weźmiemy je. No tutaj, o. Oraz ten blok. No i wygląda to już całkiem e, spoko. Dobra, mamy jeszcze więcej paliwa, no to sobie tutaj gdzieś umieścimy to. I teraz zobaczymy, czy nam się uda. trzysta na godzinę jechać. Jeszcze nie, jeszcze nie, widzowie. dwieście siedemdziesiąt. Czyli nam brakuje mniej więcej, no około trzydziestu e, na godzinę. Jeszcze więcej musimy sobie lecieć. trzysta na godzinę w tej gierce, nie? To jest mega, nie? M- mi się mega spodobała już ta gierka. Jak wam, no to mówiłem wam, co macie robić oraz kliknijcie łapkę w górę. A my lecimy. Popatrzcie. E, mamy tylko jedno lepsze śmigło, ale może będziemy mieć oj, jeszcze więcej w następnych odcinkach tych lepszych skrzydeł. Na przykład zrobimy może w następnym odcinku całą tutaj jakby bazę z lepszych skrzydeł, albo z normalnych przynajmniej skrzydeł. Albo normalnie zrobimy taki super, hiper długi ten samolocik, żeby jak najwięcej nam się benzyny zmieściło. A więc dobra, dolecieliśmy do nowego jakby takiego świata i wybuchamy w nim. Ale to jeszcze nie to. To jeszcze my potrzebujemy, nie mogę e, kupić już śmigła, nie? A zero, widzicie, nam pisze. Zero, nie? Tutaj też pisze zero. Czyli my musimy kupić jeszcze lepsze? Nie mogę. Nie, nic tu nie ma, nie? Nic tu nie ma. To jest kolejna gra Grow a Garden. Tylko śmigła są, nie? I paliwa, no to kupię te wszystkie paliwa, nie? Siedzenia mi się nie chce. Śmigło zaraz zapasów. I kolejne będą dopiero za pięćdziesiąt sekund, nie? Bo kupimy sobie jeszcze. A, wszystkie wykorzystamy. Ciul. Bloki. I tak, zrobimy delete. I wszyst-, wszystkie delete. I te bloki tutaj trzeba je tak dać. Oraz mam jeszcze tutaj cztery, no to raz, dwa, trzy, cztery. O nie, potrzebujemy jeszcze jednego, a już nie ma, nie? Więc to jest lipa. Mamy tu więcej paliwa, mogę tu dać.
Dobra. Mamy tutaj skrzydła, czyli możemy zrobić tak. Raz, dwa, trzy. I raz, dwa. I tutaj nam się nie zmieści trzecie. Tu możemy dopiero. Dobra, i teraz zobaczymy, czy szybciej będziemy lecieć. Nie, nie będziemy szybciej, a nawet i wolniej, nie? To jest lipa, to jest wielka, tragiczna lipa, nie? Powróć, ja normalnie klikam powróć, nie? Bo my potrzebujemy mieć śmigła, a za cztery minuty dopiero będą śmigła. A nie, bo to skrzydło. A nie, jest jedno śmigło, no to kupujemy wszystkie śmigła, jakie są, nie? Wszystkie śmigła, jakie jest. Jest tylko jedno. Oh my god. Tylko jedno. Ale dobra, może nam się uda trzysta na godzinę. Nie uda nam się, ale tak mało. Jeszcze jedno malutkie skrzydło i nam się uda. I nam się uda, ale musimy czekać, aż mm, e, będą w sklepie. Skrzydła. Nie skrzydła, tylko śmigła. No i wtedy je zakupimy sobie i będziemy w końcu trzysta na godzinę e, lecieć w, te, w tej gierce, nie? Więc to będzie też mega, mega grube, jak tak nam się uda zrobić to szybko, bo mimo wszystko szybko, bo jest dopiero siedemnasta minuta bez, bez cięć. Pewnie za dużo cięć też nie będę robił, nie? Dobra. Normalnie prawie lecimy tyle, co chcemy, bo chcemy trzysta na godzinę w, te, w tej gierce lecieć jeszcze dzisiaj. Jeszcze dzisiaj, o, punkt kontrolny, znaczy punkt kontrolny. A najdalej, teraz aktualnie jesteśmy najdalej, jak byliśmy. I czy nam się uda jeszcze do tamtego świata? Udało nam się. Let's go, let's go. Do tam, do tego, do balonika i do kolejnego balonika i do kolejnego i na styk z balonikiem jakby e, dedliśmy. Ale to nic, bo mamy teraz tysiąc, a on dalej mi nie ma. On dalej nie ma, nie? Kiedy on będzie miał śmigła? Ja chcę śmigła. To ja kupię sobie normalnie wszystkie benzyny, nie? Wszystkie benzyny kupię. Jakie są, nie? Jakie są wszystkie. Patrzcie, jaka moja kolekcja śmi tych benzyn. Normalnie. Chłop jaką ma y, tą bazę, nie? To jest grube, to jest grube, co on tam chłop robi, nie? Ale u nas nie ma śmigieł i to jest największy minus, a nie ma chyba lepszych. Lepsza sprężyna i tyle to się... Wyrzutnia balonów, nie? Co to jest, nie? Ale nawet jakby było, to i tak y, ich nie ma, nie? To jest mega lipa. Nie wiem, co robić, nie? Tu są jeszcze zbiorniki paliwa, no to je kupimy wszystkie. Mamy wszystkie zbiorniki.
A więc dobra, już mamy dwa, no to tutaj posadzimy i będzie y, spoko, ale niestety nam nie uda się chyba tego dzisiaj zrobić, no bo ponieważ, no widzicie, dwie minuty. Ale w dwie minuty możemy w sumie poprowadzić i zobaczyć. Prawie, no widzicie, prawie. Tylko że teraz trochę nam zmniejszyło się, ponieważ mm, mamy chyba więcej paliwa i o to chodzi, nie? Ten zaraz wybuchnie, mówiłem. Ci nie wybuchną, dobra. Nie, to jest łatwo do przejechania, nie? Tylko czasami trzeba starać, żeby w to nie pieprznąć, jak ja ostatnio i nam skrzydła urwano, urwali, nie? To było za, za, za grube. Dobra. Lecimy i myślę, mm, że nam się uda no dzisiaj. No, no nie wiem, jak tak blisko trzystu na godzinę jesteśmy, ale nie, nie zrobimy tego przez to, że za dwie minuty jest dopiero dostawa śmigieł i musimy kaczować, bo ten kaczuje i ten pewnie jak przyjdzie dostawa, no to od razu wszystko będzie chciał pewnie wykupić. No, więc musimy też kaczować i szybciej być, przynajmniej z jednym skrzydłem lub dwoma skrzydłem, e, z śmigłem, no. A więc dobra, bo skrzydła nie, skrzydła można by było dokupić, ale na razie nie. Na razie będziemy chcieli. Ale popatrzcie, punkt kontrolny, nowy świat, więc to przynajmniej nam tutaj dobrze leci. Wow, myślę, że tam normalnie w to pieprznę. Dobra, tutaj lecimy. Tu lecimy. Tutaj szybko, pyk, pyk, cik, myk. Tu, tu. Nie, to jest łatwe do omijania akurat, nie? Bardzo łatwe do omijania. Wszystko tu jest na razie łatwe do omijania. Nie wiadomo, co będzie później, nie? To też tak mówię, a tu o, nie będzie co później. Więcej, więcej świat, wię, większy świat. Świat, proszę. Jest, jest, jest. Udało nam się ten. Udało nam się ten, ale bardzo dużo zarobiliśmy, nie? Tylko co nam to daje, jak tu się nic nie da kupić, nie? Za, za dziesięć sekund. dziesięć, dziewięć, osiem. Normalnie będzie już za niedługo śmigła będą, let's go! Czekaj, ja kupię od razu większe, nie? Ja od razu kupię większe. Jest nowe, jest jedno śmigło. Udało nam się. Udało nam się w końcu. I teraz prowadzimy. I teraz lecimy trzysta na godzinę. Jest! Jest trzysta na godzinę, ale wybuchłem. Wybuchłem, bo żem się podjarał. Ale uwaga, udało nam się w tym odcinku osiągnąć nas, nasz e, cel. Jeżeli chcecie więcej odcinków, na przykład jak osiągamy cel pięćset na godzinę czy sześćset na godzinę, no to zasubskrybujcie ten kanał oraz kliknijcie łapkę w górę. Trzymajcie się. No i pa!